Witam wszystkich serdecznie z rana. Idę do La Dolce Vity napić się jakiejś kawy, zjeść śniadanie. I mam bardzo dużo klientów dzisiaj, którzy przyjdzie jakiś towar odbierać. I jak się obudziłem, to jeszcze jest teraz godzina ósma generalnie. No to masa ludzi też pisze, muszę usiąść poodpisywać. Tak więc no idziemy, ja sobie tam poodpisuję kawę poranną, trzeba wypić i zjeść jakieś treściwe śniadanie. Dzisiaj w długich spodniach, tak jak ostatnio mówiłem, bardzo rzadko tutaj, ale jednak, ale jednak i takie czasy przyszły. I jeszcze pranie do pralni zaniesiemy. No, a ogólnie mówię, globalne oziębienie idzie jakieś. Słuchajcie, popłaciłem za wodę, rachunek w pralni jestem, czekam na resztę. Słuchajcie, moja kawa wypita poranna, teraz wjechało śniadanie. Jak zwykle, to co zwykle. A taki krajobraz przed La Dolce Vitą. Wracam do siebie, widzę już klient pod drzwiami stoi, czeka, towar muszę mu dać. Dobra, wróciłem do siebie, sprzedałem taki piekarnik, było trochę klientów, trochę narzekają, że mały, bo faktycznie mały, ale w ogłoszeniu są rozmiary podane. Później trochę ludzi ma przyjść jeszcze po południu, tak więc ja idę teraz na herbatkę naprzeciwko. Teraz od tej strony siedzę, kokosiarz pojechał. Słuchajcie, w międzyczasie byłem u siebie, bo klient przyjechał kupić piekarnik kolejny, a czekam na taką dużą bagietkę, zobaczycie, z jajkiem i z bekonem. Tak się, tak się prezentuje moja kanapka. Widzicie, jajka ścięte, fajnie. Jest kurczak, bekon, sałata. Dostałem jeszcze majonez. No to pokażę Wam, co mam w lodówce. Zgrzewki wody mineralnej, sody. I taki bałagan ogólny, ale gdzieś mi Marcin tutaj zostawił ogórki kiszone, które sam zrobił. Już jednego zjadłem. Bardzo dobre, coś tam jeszcze trzeba dopracować, ale sami widzicie, że wyglądają elegancko. O wilku mowa. Siedzi, a wilk tu. A ja już parę piecyków takich sprzedałem dzisiaj. Same piecyki, o, jedna taka lampka ala naftowa się sprzedała. Też dobrze, że kupiłem więcej niż potrzebuję. Słuchajcie, walczymy z markizą. Marcin rozkręca. Rozkręć ją kurwa na maksa. Kurczę. Pęka, nie? Ona już jest na maksa. Dobra, to jest maks, bo ona nie może się wyprostować, bo ona się później nie, nie odegnie nawet. Dobra, zostaw ją tak jak jest. I tutaj będziemy robić nową. Przyjmę reklamę na tą powierzchnię, jeżeli ktoś chce. Wtedy ja Wam zaraz pokażę, jak to od ulicy, bo tutaj ta dolna część to będzie moja, tak jak widzicie u sąsiada, nie? Tylko on ma w ogóle krzywy mechanizm, ja mam prosty. Zaraz Wam pokażę. A wygląda to tak, czyli trzeba zrobić tą górną część dla reklamy na kogokolwiek, kto chcecie z Polski.
I tu dolna płaszczyzna będzie moja. Tak jak tam u sąsiadów, niektórzy mają reklamę, ci akurat nie mają, nie? No ale tam możemy jakimiś dużymi literami coś ten. No, także to tyle. Tam mają gdzieś sąsiedzi, o, widzicie. Tam dalej jest Coca-Cola, czy coś tam się reklamuje, nie? Idziemy z Marcinem na kolację, idziemy na jakiegoś takiego khmerskiego grilla, takie lokalne jedzenie wam pokażę dzisiaj. Słuchajcie, na murze świątyni, no tutaj mamy takie fajne street foody. Nie wiem, czy tu się zatrzymamy, czy jeszcze kawałek przejdziemy. Coś wybierzemy. Tam, gdzie więcej ludzi chyba, nie?
Zaraz zobaczymy.
Ty się znasz. No idziemy dalej, coś tam sobie wybieramy. Jak nie, to skręcimy w inną uliczkę. Jak widzicie, tych street foodów jest tutaj dosyć sporo. Szukamy takiego z atrakcjami pod nagrywanie, żeby jakiś grill był, żebym mógł podejść. Muzyka, coś tutaj gra z przodu. Tutaj mamy kurczaka, ale tylko na wynos, ale kolejka jest, widzicie? Kolejka ludzi czeka, żeby dostać swoją porcję. Tu też taki boczek, zobaczcie, jaka habanina. To się obkręca wszystko. Z tyłu gra muzyka. Zobaczcie za mną, ile ludzi stoi. Tu jest Marcin, a chłopaki z nielegalnej stacji benzynowej sobie karaoke zrobili. Teraz im się muzyka wyłączyła. Tu też jest jakiś fast food. Ale my idziemy gdzieś usiąść.
Sprzedają ryż taki, wiesz, smażony, bajcza.
No. Wiesz co, tutaj jest takich dużo, ma, ale tylko pod nagranie, bo ja tego nie, przecież, bo to jest wszystko na wynos. Zaraz ci pokażę, takie garki ma. Tutaj pan z rikszą. No już się fajny odcinek robi. Zobacz. Widzisz? Z takich garków można z garów wyjadać. A to sałatka, to rybka, ale to jest wszystko na wynos, nie? Tam pan ma jeszcze grilla. Poczekaj, podejdę. Balut.
Ambal? Pong ambal?
Tutaj rybki.
Okej.
A tutaj ma pan takiego grilla na takiej siatce. Duża micha ryżu. Też fajne sprawy. Zobaczcie, jak się habaninki robią. Piękne. Piękne zapachy tu się unoszą. Widzicie? No muszą od tego całego jedzenia. I zobaczcie, ile na wynos jest do wzięcia. Ale tutaj nie usiądziemy, tutaj po prostu jest na wynos. Wszystko widzisz, nie?
Tak, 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 tak.
To tak czy inaczej. Co by nie było, to tutaj nie będziemy jedli po prostu, nie? Tu jakieś tam podobne, ale zawsze inne. Takie małe rybki mają.
To już lepiej wygląda. I lepiej to... Tak? No, fasolka szparagowa. Jakieś jajko czy coś takiego. Idziemy dalej, tam są riksze stoją. No bo tak jak koło Marcina jest...
Same obudowy do
No, telefonów, nie? Tak jak koło Mar... i ledy na przykład. Koło Marcina jest kan... Russian Market, to my mamy tutaj Kandal Market, nie? No jest dużo mniejszy, no ale w tej części miasta jest... No jest takim odpowiednikiem. Tutaj siostra tej kmerko-żydówki ma, Chinko-żydówki, nie wiem kogo. Ostatnio była na filmach, mają też sklepy stricte z alkoholami importowanymi. Takie pół hurt, pół, pół sklep, to tak i tak można kupować. A my cały czas szukamy czegoś, żeby usiąść, zjeść, ale żeby były efekty. Wszystko pod nagrywanie, o to chodzi. Zwolnij. Mówię do Marcina, zwolnij. Tu jakieś takie nóżki mają z kurczaka.
podroby jakichś wątrób, nerki, łby.
Teraz inne podroby, no. Tutaj grillek z rybami oraz innymi sprawami. Tu się jeszcze ostatnie kurczaki na ruszcie, kurcze, dopiekają.
Chyba że kupimy coś na wynos po prostu i wrócimy do ciebie, no ale...
Nie, ale to nie będzie tego efektu, wiesz? Chcesz sok? Nie, chyba, nie? Chcesz sok? Jakoś już teraz tak na wieczór sok to nie. O, tutaj się tak kurczaki robią.
To chyba kaczki są, wiesz?
To w Chinach, to są takie chińskie maszyny, wiesz? Ale fajny rodzaj grilla. Wszystko w takim, wiecie. Tutaj też się robią. O, to jeszcze może długo podziałać, bo tu nowe kurczaki wstawili. Zobaczcie. Już tu już podchodzę, jest gorąco. Tu habanina na wieczór z grilla, ale ktoś już nogę dobrze objadł.
A taka smażona, pysz, przepyszna, taka świeża.
Jadłem, to jest makrela, no.
No, super jest.
Jakieś ryby w cieście, nawet trawa cytrynowa w pysku, widzicie? Dla smaku. No to już jest końcówka, dlatego mało sprzętu. Tutaj będzie kolejny grill z kurczakami.
A to jest coś, co oni nazywają bird, czyli ptak po prostu.
A to jest gołąb, nie? Czy przepiórka?
To jest, wiesz co, to jest, nie, to są takie ptaki łapane dziko, takie białe ptaki.
Aha. Aha. To nie gołąb, ani przepiórka. Tutaj ma taką habaninę, zobacz. Ten to ma habaninę. Ale też już jedna noga obgryziona, nie?
Już zombie były.
No. Tutaj z przodu riksze, bo to jeszcze jednak stare osiedle.
No jak dalej pójdziemy prosto, to trzeba będzie pójść na kebaba. Może skręćmy w lewo, albo nie wiem.
Tak, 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 tak.
Thank you. My cały czas idziemy sobie, tak przeszliśmy w poszukiwaniu street foodu. Tą miejscówkę już znacie z moich różnych, różnych przebitek. Wewnątrz jest świątynia, też były odcinki z wewnątrz. Tak więc poszukajcie, jeżeli kogoś to interesuje. Słuchajcie, mijam taką fajną kuchnię uliczną. Zobaczcie, jak fajnie gary porozstawiane. Jakieś jajka się robią, grille. Padłem teraz, kurczę, butem też w jakiś, kurczę, ściek. Ale to nieważne, ważne, że wam nagrałem ujęcie. Dobra, wybraliśmy West Burgera, jednak idziemy na burgera. Coś się nagra z West Burgera. Słuchajcie, wchodzą nam teraz takie dwa burgerki. Tak z perspektywy, a tak z bliska. Dodatkowy ser i dodatkowy bekon. Koszt jakieś pięć dolarów od sztuki, może pięć dwadzieścia pięć, może pięć pięćdziesiąt, nie więcej, mniej niż pięć. No ale można się najeść. Słuchajcie, my po tym street foodzie wróciliśmy do nas. Marcin zabiera na testy kaszę gryczaną, taki woreczek, żeby sprawdzić, i mąkę rżaną, czyli żytnią naszą, żeby zrobić jakieś tam zakwasy. Zobaczymy, jak to wyjdzie na tej mące, bo każda ma tam inne enzymy, inaczej się zachowuje, tak? Tak więc, a dla mnie to już będzie tyle w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję. Łapka w górę, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego odcinka. Pozdrawiam. Cześć!
Do zobaczenia.